Policja użyła paralizatora na psie, który ugryzł 3 osoby w 15 minut. Coś musiało wkurzyć tego pieska, który postanowił zaatakować swoją rodzinę w Palm Coast na Florydzie. Pies biegał po domu, próbując ugryźć 36-letnią Georgię Rose i 62-letnią Thelmę Rose. Po tym, jak zostały ugryzione, udało im się zamknąć w pokojach, ale pies się nie poddawał. Na szczęście na miejscu pojawił się Lloyd Rose i odciągnął wściekłego psiaka. Po chwili na miejscu pojawili się także policjanci, którzy postanowili użyć paralizatorów, by obezwładnić wkurzonego psa. Zwierzę zostało później przewiezione do weterynarza, gdzie zostało uśpione. Nie wiadomo, co tak bardzo wkurzyło tego pieska.